Przynosimy plon z naszych żerkowskich stron. Bodaj wszystko plonowało, jak najlepszy plon wydało, a w rolnikach chęć i trud pracy zachowało. Wieniec dożynkowy przygotowany na dożynki gminne w Biesiadkach upleciony jest z zachowaniem naszej rodzimej tradycji, czyli został wykonany z czterech podstawowych zbóż, takich jak żyto, pszenica, jęczmień i owies. W naszym urokliwym terenie wśród pól i łąk można jeszcze spotkać zioła, które swym aromatem przyozdobią nasz wieniec, a są to między innymi wrotycz, krwawnik, kopielnik, mięta, dziurawiec oraz lawenda. Tegoroczny wieniec z naszej małej ojczyzny prezentują przedstawiciele Rady Sołeckiej, mieszkańcy oraz strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej. Oczywiście wszyscy są z Żerkowa.
A ja jeszcze pozwolę sobie na koniec powiedzieć, ponieważ nie dopisałam, a najgoręcej dziękuję wszystkim paniom, które wiły ten wieniec, włożyły duży wkład pracy. Było i wesoło, nie powiem, że nie. I myślę, że nadal tak będzie, a szczególnie tu dziękuję naszej pani, nie będę wymieniać wieku, ale wywiła praktycznie cały wieniec, także ja duże ukłony dla niej. Dziękuję. Daniel.
To zapraszamy w takim razie panią po odbiór nagrody. Bardzo, bardzo serdecznie raz jeszcze gratulujemy. Dziękuję wam za wykonanie tak pięknego wieńca. Do zobaczenia za rok, mam nadzieję. No. Grupa wieńcowa z Żerkowa. A powolutku do prezentacji swojego wieńca przygotowuje się drużyna z Lewniowej.